Witajcie! Wakacyjnie i urlopowo zapraszam Was na kolejny news tygodnia, wasz przewodnik po świecie fantastyki. Nowości planszówkowe czy premiery książek, a może larpy. Wszystko pod czujnym okiem Centrum Zamieszania. Estoril to małe miasteczko w Portugalii, nieopodal Lizbony. Otaczają je piękne plaże, pogoda zawsze dopisuje, ludzie mogą bawić się w kasynach bądź odpoczywać w pięknych hotelach. Nic więc dziwnego, że w czasie II wojny światowej miasteczko przyciągało królów, książąt, polityków, dyplomatów, a przede wszystkim szpiegów. W mieście szpiegów Estoril 1942 zadaniem graczy jest stworzenie najbardziej efektywnej siatki szpiegowskiej. Będą musieli planować, przewidywać i skutecznie zarządzać zestawem 6 agentów, tak aby po 4 rundach posiadać jak najwięcej punktów zwycięstwa, zapewnionych przez wykonywane misje oraz wpływowych szpiegów zwerbowanych do swojej siatki. Miasto Estoril 1942 od wydawnictwa Rebel. Kolejny dodatek do Warhammera 40 000 podbój, bez przebaczenia, właśnie został wydany. Nowy lider kosmicznych Marines, psionik Mrocznych Aniołów, Epistolariusz Wezuel, sprawi, że już nie zabraknie ci kart na ręce. To będzie aplikacja tego lata. Rynek telefonów odczuje to po przychodach. Teraz każdy nastolatek musi mieć super iPhone'a, aby... Odpowiedź A. Uczyć się angielskiego. B. Robić super fotki na Snapa. C. Szukać Pokemonów. Tak jest, Pokemon Go zawojował rynek i moim zdaniem jest już bardziej popularny od Dark Souls 3 czy Wiedźmina. Serwery się zawieszają, zauroczeni łapiąc Pokemony tracą życie, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz, jak mawia klasyk. Zostało ich tylko troje i są osłabieni, ale wciąż walczą o przetrwanie, za wszelką cenę. Labirynt kryje w sobie jeszcze wiele tajemnic. Więź pomiędzy przyjaciółmi słabnie, jednak wspólnie mogą tylko walczyć o przetrwanie. Nawet jeśli wiedzą, że tylko jedno z nich zdoła się ocalić. Ostatnia część znakomitej trylogii Wekwertha. Bezlitosny labirynt od 20 lipca. Zniszczenie potężnej Gwiazdy Śmierci uczyniło z Luke'a Skywalkera nie tylko bohatera rebelii, ale przede wszystkim cennego sojusznika w walce z Imperium. Długa jeszcze droga czeka młodego Jedi nad zapanowaniem nad mocą, jednak jego zdolności pilotażu są nieocenione.
Tym razem przed Luke'em misja ratunkowa. Trafia on sam w środek akcji szpiegowskiej. Musi polegać na sobie, przyjaciołach i mocy, której do końca nie kontroluje. Dziedzic Jedi. Od 20 lipca. A teraz kolejny film nawiązujący do klasyki. Kapitan Kirk wraz z załogą USS Enterprise odbywa pięcioletnią misję, podczas której napotyka na złowrogą kosmiczną rasę, dowodzoną przez demonicznego Krala. Film zbiera falę krytyki, ale choćby na wzgląd na serię trzeba sprawdzić, czy słusznie. Star Trek w nieznane od 20 lipca w kinach. Marsara, najbardziej wysunięta placówka górnicza Konfederacji. Ostatnie miejsce w galaktyce, które chciałbyś odwiedzić. I to miejsce też nie zazna spokoju. Najpierw róg Zergów, a potem armada Protosów z rozkazem zniszczenia. Rozpoczęto ewakuację i mam nadzieję, że ten prom wywiezie mnie bez przypalonej upy. Tak zaczyna się LARP Zguba Marsary. A wszystko w ramach Orkon 2016. Kto nie widział jeszcze mojego apelu o przyspieszenie wydania Jakuba Wendrowycza, polecam do lektury filmik, będzie link w opisie. Natomiast, moi drodzy, zapraszam Was w najbliższy weekend na Dni Jakuba Wendrowycza do Wojsławic. Ciekawe prelekcje, zajęcia terenowe, a wisienką na torcie będzie oczywiście spotkanie z twórcą Jakuba, czyli Andrzejem Filipiukiem. Na koniec, moi mili, krótki kurs łapania Pokemonów. Zanim złapiecie Pokemona, upewnijcie się, że nie łapiecie go na środku skrzyżowania, nad klifem lub w innym niebezpiecznym miejscu. Miłego spaceru, trzymajcie się, zapraszamy do Centrum Zamieszania.